Mieszkańcy, straż pożarna, wojsko, policja, inne służby, a nawet ochotnicy z innej części kraju pomagają zabezpieczyć wały i inne miejsca przed zalaniem. Usuwają skutki po przyjściu wielkiej wody w różnych miejscowościach. Społeczeństwo się solidaryzuje, bo to tragedia, co się dzieje na południu Polski. Ogromny żywioł spowodował wielkie straty. Będzie potrzebne wiele tygodni, może miesięcy, a nawet lat, żeby wszystko wróciło do normy. Najważniejsze zadania dla wojska było i jest ratowanie zdrowia i życia ludziom i zwierzętom. Zaangażowano w tym celu ciężarówki, pływające transportery, łodzie płaskodenne, śmigłowce i każdy sprzęt, który jest potrzebny do ewakuacji. Wojsko używa ciężkiego sprzętu, by zabezpieczyć miejscowości, gdzie jeszcze nie dotarła fala kulminacyjna. Już około 14 tysięcy żołnierzy pomaga przy zabezpieczaniu lub usuwaniu skutków powodzi. 10 tysięcy wojsk operacyjnych i 4 tysiące żołnierzy z wot. Inni żołnierze nadal realizują zadania, by militarnie zabezpieczyć nasz kraj. I o tym zawsze musimy pamiętać. Politycy się zmieniają, raz jedni, raz drudzy rządzą naszym krajem. Jeszcze niedawno pluli na mundur żołnierza Wojska Polskiego. Pewne osoby obrażały i pogardliwie odnosiły się do naszych żołnierzy. Teraz oczekują od nich pomocy. Jeszcze wcześniej inni politycy przed kamerami mówili, że Wojsko Obrony Terytorialnej jest niepotrzebne, że wot trzeba zlikwidować. Jeden z nich teraz jest ministrem obrony narodowej i sam wysłał 4000 żołnierzy z WOT-u, by pomagali podczas powodzi. Po największym zagrożeniu przyjdzie następna fala. Tym razem fala rozliczeń i niezadowolenia. Będą się przerzucać winą. Kto zawinił w tej sytuacji? Że wojsko i inne służby nie zrobiło wystarczająco dużo, że nie wszędzie wojsko dotarło i nie udzieliło pomocy. Ale wy, żołnierze, powinniście być ponad to wszystko, bo wszystkim nie dogodzisz. Zawsze ktoś się znajdzie niezadowolony. Czy jesteś z WOT-u, czy komandos, z mechu, czy z lotnictwa, a może z marynarki wojennej. Wszyscy jesteście żołnierzami, a żołnierze to jedna wielka rodzina. Może ta rodzina jest patologiczna, ale jednak rodzina. Mimo że jesteście z różnej profesji. Pozdrawiam, szeregowy Kukuła.